Dzień dobry, dzień dobry. <clears throat> 24 lipca. Dzisiaj Karolina zabrała mnie na wycieczkę. Jesteśmy blisko wodospadu Wieliczki. Wieliczki. No i czekam na tę atrakcję. Co Karolina jeszcze tutaj zaoferuje?
Oj, oj, będzie dzisiaj ciekawie. Wodospad Wilczki w Międzygórzu się mieści. Teraz idziemy zobaczyć, jak on pięknie spływa.
Nie z góry na dół.
No jasne.
Droga jest on taka z kamieniami zrobiona za 3 miliony złotych. No i oto on, wodospad Wilczki. Idziemy na zaporę. W takich oto ruinkach, okolicznościach ruinkowych. Karolinka.
Yeah. You know I said it's true. I could feel the love. Can you feel it too? I could feel it all. I could feel it all. You know I said it's true. I could feel the love. Can you feel it too? I could feel it all. I could feel it all. Yeah. You know I said it's true. I could feel the love. Can you feel it too? I can feel it all. I can feel it all. You know I said it's true. I can feel the love. Can you feel it too? I can feel it all. I can feel it all. You know I said it's true. You know I said. You know I said it's true. You know I said. You know I said it's true. I can feel the love. Can you feel it too? I can feel it all. I can feel it all. You know I said Too. I can feel that love. Can you feel it too? I can feel it all. I can feel it all. No, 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 no. All right. No, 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 no.
No i wyjeżdżamy z... Gdzie my tam byliśmy? W jakiejś tam Beskidzkiej, Szkockiej.
Tak, ze Szkocji, no.
Ale widoczek teraz, patrzcie.
Z Beskidzkiej, Szkockiej. Szkocką to byś wypił. Z lodem.
No raczej. W taki upał jest tam chyba, nie wiem ile jest tam stopni dzisiaj, sobota to wiecie ile tam jest, nie? Z 25 ma jest.
Nie, około 30.
30. No to byliśmy tam, gdzie byliśmy i teraz Karolina ma kolejną niespodziankę dla mnie, gdzieś mnie tam zabiera. <laughs> Tutaj do celu jest 33 minuty. No i jestem bardzo ciekaw, co to jest.
Nie możesz się doczekać, ty uwielbiasz niespodzianki przecież.
Nie mogę się doczekać, nie uwielbiam. Nie ma jak dobra niespodzianka, nie?
Nigdy nie jest zła.
No, na szczęście mam kawkę. Mają tam takie automaty na tych Orlenach w ogóle, że człowiek nie wie, jak nalać sobie kawę białą. No jest czarna, ale nawet jest dobra. Spróbować? Czarna słodka jest.
Nie zła.
Jak Karolina.
Oczywiście. Coś ci się udało.
Czekamy. Łapa. Idziemy. Jesteśmy gdzie?
Na Srebrnej Górze zwiedzamy twierdzę.
Tyle, ile karabin dla olbrzyma, ponad 20 kg. Jest to rusznica wałowa, broń używana tylko i wyłącznie do odpierania szturmu.
I tutaj już dużo lżejszy, bo 4-kilogramowy muszkiet. Z czegoś takiego żołnierz pruski jako jedyny na świecie potrafił wystrzelić 4 razy na minutę, 3 razy na minutę, maszerując, jednocześnie dokonując zwrotu. Ale żołnierz pruski był wytresowany bardziej niż zwierzę w cyrku i kiedy na polu walki ginął treser, żołnierze przeważnie nie wiedzieli, co robić. Niektórzy rzucali broń, a najmądrzejsi uciekali. Bo to nie armia radziecka, tylko armia Fryderyka II była pierwszą armią, gdzie zwykły żołnierz bardziej od wroga bał się swojego podoficera. No i część z Państwa swoje samochody zostawiła być może nie na tym parkingu, który jest zaraz przy ulicy, ale jest taki parking trochę wyżej. To jest dawny plac ćwiczebny i apelowy twierdzy. I rekrut jak na ten plac wchodził, tam od razu robił 10 tysięcy.
Nie nagrzana.
Musi być proch. No wasza wiara, w zależności jaką chcecie. Ta dziewczynka nie jest za mała.
Ua.
Trochę ponad 20 km od trasy jest miejscowość Kłuszyna. W tej wiosce jest wieża widokowa, 200 metrów od wieży jest parking, także spacer jest bardzo króciutki, a widoki są naprawdę piękne.
Dojechaliśmy tutaj z polecenia na wieżę. Karolina, powiedz nam coś o tym.
Jesteśmy na wieży widokowej w miejscowości Goszcze. Tak? Idziemy zobaczyć, jakie są efekty. Dojazd był tutaj naprawdę ekstremalny.
Czy będzie to warte?
Okaże się.
No to zapraszam, zapraszam. O, tutaj będzie ujęcie. 1, 2, 3, 4.
Brak pamięci.
<laughs> No, takie są problemy fotografa, nie?
Udało się. Nie ma problemu. <laughs>
<laughs>
Idź, idź na górę.
Jest ładnie zrobione, w dobrym stanie. Utrzymane. Okna nie umyte.
Nie? No wiesz, po remoncie już nie starczyło pieniążków na sprzątanie.
Będzie wyzywał, że tak stanęliśmy.
Proszę?
Będzie ktoś wyzywał, że tak się zatrzymaliśmy.
No mówiłem, że tak stoisz.
Ach, ja mogę. Księżniczka może.
Zaraz pokażę na wideo.
Wszystko.
O, tu będą ujęcia fotograficzne, o Boże.
O Boże.
Ta Karolina tak parkuje, o.
Bo nie wolno.
No miastowa, nie?
Wolno mi.
A tam są krówki. Czy tam jakieś byczki, nie wiem co tam jest. Jakiś gościu tu stado ma. A tu nowa posiadłość jakaś. Idziemy jeszcze wyżej. A u góry była jeszcze taka wieżyczka, ale już nie zrobili schodów na górę. Okna są, ale bez klamek.
A, specjalnie klamki są wyciągnięte z okien.
Tu jest jedno okno otwarte. Widoki są.